Nie da się.
Da się. Przecież widzę, jak nam skaczesz na boki. O, no i widzisz, udało ci się.
O!
No ja biegnę z tobą.
No nie biegniesz ze mną, czekaj na mnie, no jesteś daleko strasznie.
No, no patrz, jestem tu obok.
Czekaj.
No patrz, biegnę z tobą.
Co to jest? Owijka to jest zamiast ściany, to jest... No nie, owijka mi się nie udała.
Co ty mówisz w ogóle?
<laughs>
Nie mogę. Jak ty spadłeś, co to?
Owijka jest trudna.
Jak ty spadasz pięknie.
<laughs> Jak tutaj się skakać, o?
Jak tutaj... Nie mogę. Jak tutaj się skakać? No nie. O chłopie. Boli mnie już buzia od śmiania się. Ach.
Mnie też.